Nowy dzień, a trzeba iść do pracy. Zanim to, to sobie zjem chleba, ja tutaj klasycznie na śniadanie. Albo nawet nie chce mi się jeść. Siema.
Siema.
E, przepraszam. Siema.
O, siema.
Czemu ty masz czapkę świąteczną na ryju? <laughs> Okej.
No bo zaraz święta, ja już chcę obchodzić bardzo święta.
O, siema Mati.
Siema Damiana. Dobra, ja lecę.
Fajna czapka.
Dzięki, ja lecę do Lidla.
Dobra, to ja od razu idę do, Dobra, od razu idę do Lidla, zaraz Biedrę otworzę.
Dobra, ja też.
A ja nawet nie wiem, czy, czy zamknąłem Lidla X D.
Mhm.
Dobra, otwarty wbijam.
A, dobra, dziś, dobra, zaraz tak. Proszę chwilę poczekać.
<laughs> Wbiliśmy, nawet nie otworzyliśmy. Ej, czemu magazyn jest otwarty?
No nie, nie wchodź tam. Nie. Tam, tam nic nie było. Tam nic nie było ważnego.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Dobra, będę musiał iść ten dzisiaj do Gruszkowic po ten, po załatwić. Ale to później. Dobra, dzień dobry.
O, dzień dobry.
To wszystko koszulka Lidla.
No chłopie, wszystko z Lidla jest najlepsze, każde ubranko.
Ile to kosztuje?
E, To będzie, czekaj, trzy rzeczy, koszulka, spodnie, to będzie cztery złota.
Ej, bo ja się... Z... Dobra, ej.
Pracownik Biedronki w koszulkę w koszulce Lidla.
<laughs> Ej, dobra, bo ja nie miałem co ubrać, a byłem goły. Chodziłem goły z majtkami, więc nie miałem co ubrać.
Dobrze, dzień dobry.
E, Dzień dobry.
To wszystko.
E, To będzie wszystko? To będzie cztery złota. Nie, e, przepraszam, trzy, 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 trzy.
A, to resztę.
Mm. Czekaj, ile pan mi dał?
Dziękuję. Dobrze jest. Do,
Zapraszam do Lidla, zap- do Biedronki!
do widzenia.
Zapraszam do Biedronki.
Do Lidla mam iść?
Dobra.
No to się wracam, dobra.
Przepraszam, do Biedronki, do Biedronki.
Gdzie? Dobrze.
Dobra, też sobie idę do bie, bie, Bidry.
Biednej Bidry.
Dobra, w ogóle są z wypo... Kurde, piwo zapomniałem wy- wyposażyć.
Co? Nie gadaj, że piwa nie ma.
<laughs> Nie ma piwa.
Ej, czemu, ej, czemu cały czas Gruszkowice to Sigma, a Iskra to Słabiaki?
Nie wiem, zapomnieli usunąć.
Czemu to oni usunęli? Usuńcie to!
Ej, idziemy dzisiaj... Ej, panowie, idziemy dzisiaj na misję do Gruszkowic?
O, zamknięte! Wbijamy i kradamy.
Zamknie... Ej, przepraszam, otwarte zapomniałem.
Dobrze, ja, ja będę chciał to, sobie wezmę to i to.
To, to i to.
Ej, ale panowie, dzisiaj taki uśmiech, uśmieszek na twarzy, nic się nie zapowiada źle. Dzień dobry. Co nie, panowie?
Good, good, good morning.
Tak.
Good morning.
Dobrze, to na serio, ile to będzie?
Y, Jedno złoto.
Dobrze, proszę.
Do widzenia.
A dobrze, no dobra, zachęty dwa.
Nie, nie, proszę pana! Ma pan tu złotówkę.
Dziękuję, do widzenia.
No, czemu? Ej! Kradzież! Uk nie, na policję, na policję!
<laughs> Dobrze.
Nie, ja ci idę teraz, idę też ci pójdę zaraz coś ukraść.
No dobrze.
Dobra, idę do, idę do Damiana sklepu. Ciekawe, co tam będzie.
Ile to będzie? Yy...
Szybko!
<laughs> To będzie jedno złoto.
No.
Muszę by... Ciekawe, dobra, tak jak nikogo nie będzie, to ukradnę.
No dawaj.
Dobry pan sklep.
Już biegnę, biegnę, ile sił w nogach.
Dzi- Damian, dzisiaj się nic złego nie zapowiada, nie? Taki fajny dzień.
No. O, siema.
No przecież spokojnie nawet. To to i to.
Świeżak, zwalniaj kolejkę!
Czy na boisko?
Ej, dobra, dobra, a na którą?
A na którą?
Na, na piętnastą dawajcie.
Dobra.
To za, za,
Dobra, to mi będzie pasowało, bo ja o piętnastej... Ja, no ja dzisiaj kończę pracę o czternastej, więc możemy pójść.
no, od, no to dawajcie tak za, no za trzydzieści minut jest piętnasta, to dawajcie.
Dobra.
Ej, przepraszam, bo ja wziąłem panu owoc.
Aha.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, idę już na boisko, bo zaraz zaczynamy.
Dobra, idę na boisko.
Co się panie tak śmieszy?
Dobra, idę na...
A, nic, nic, bo tam wziąłem sobie jeden produkt.
Nienawidzę tej zimy, jest piętnasta i się już ściemnia.
Ale Damian, ale przynajmniej, ale przynajmniej ten, nie jest gorąco, więc- a przynajmniej zaraz są święta, nie?
No tak, tylko że ja chodzę w samych butach. Sklep sportowy, o.
Nic, Damian, nic nie kupuj, już oszczędź hajs.
Dobra. O, siema.
Dobra.
Siema.
A zap- czekaj, zapomnieliśmy piłki. Czekaj, zaraz wam przyniosę.
A ja kiedy oni w ogóle Orlik wybudują? Bo tutaj cały czas trzeba iść na iskrę, a mi się nie chce.
No to nie wiem, no to przecież możemy zadzwonić do budowniczych, zapłacimy im i mogą zbudować. Przecież co to za problem dla nich?
No, Orlik...
Właśnie, właśnie
wy-
No, no właśnie.
budownicy ogarniają. Dobra, chodźcie, gramy.
My mamy najlepszą grupę.
Nie, bo my jesteśmy ten, bo, mamy, bo my mieliśmy V I P ostatnio. A dobra, kto idzie? Dobra, ja idę na bramkę, ja dawać gramy Wembla.
Dobra.
Dobra, to ja kontra Max.
Kurde, piłka nie chce się wyjść. Dobra, wybicie auto. Biegnę z piłką, Ankara, Messi, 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 Messi.
O! Ty, ty, ty! Ależ, ależ, ale ci to wyjąłem!
O, pada deszcz.
Nie, ej, sytuacja z powodzią.
O, dobra, na chwilę przestało, bo teraz po tej powodzi teraz deszcz jest na chyba parę sekund.
Yeah.
Ej, dobra, panowie, ja idę ten, ja idę, ja idę na chwilę tam, y, ja idę na chwilę y, do sklepu, wiecie, sportowego.
Mm, dobra.
A po prostu idę do toalety, wiecie, zaraz przyjdę.
Okej.
Mam sobie na chwilę.
Ała, zombiak! Ała! Ała, biegnie zombiak pomocy!
Co?
A, ała!
Nie!
Co? Ja w kiblu byłem.
O, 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 jakby chyba mnie
Nie!
Co? Ej, co się, co się mu stało?
ugryzł.
Ej, zostaw, on może być zarażony! Zostaw! Nie bij go!
Pomóżcie.
Ratuj.
Co mamy zrobić?
Nie, uciekajmy, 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 uciekajmy!
Uciekajmy! A ma, ale co z Matixem?
Nie wiem, damy radę z nim, coś ogarniemy.
No na pewno. Jak nie. Dobra, nie wiem.
Ja uciekam, ja uciekam. A Damian, gdzie jest Matix?
No nie wiem, ostatnio był na boisku.
Ja, ja wiesz co, ja jestem trochę taki przeziębiony troszkę. Ale dobra, idę. Tak troszeczkę.
Idę na boisko szybko. Ciekawe, czy tam jest Matix.
Mm.
Matix?
Co?
Co mu się stało?
Co mu się stało? Idę. Co jest? Co mu się stało?
Ja nie mogę.
Ej, ty, nie mów, że jakiś wirus jest.
Szpital wybudowali? Nie mów, a szpital wybudowali czy nie?
Tak. Ej, ej, on chce chyba...
Tak?
On nas goni, uważaj!
Gdzie jest szpital? Uciekaj.
Debilu, uciekaj! A nie o szpitalu teraz mi gadasz!
No ale, no to jak chcesz, chcesz go wyleczyć, no.
Ja wiem, gdzie jest szpital, koło lodziarni.
Dobra, dobra, idę tam.
Idziemy z nim do szpitala. Ej, dobra, nie musimy, musimy go zagubić.
Musimy go tam zaprowadzić.
Ej, chodźmy zobaczyć te wiadomości.
Nie teraz, szybko chodźmy do szpitala. Może tam będzie telewizor z wiadomościami. Szybko, niech tutaj wejdzie. I patrz to.
Co on taki tępy jest nagle?
Nie.
Uważaj, uważaj! Halo, ee, pogotowie?
Yy, tak, halo.
E, nie wiem, słyszał pan o jakimś tam wirusie, bo graliśmy sobie na boisku i mojego kolegę Matixa e, znalazł zombie i zaczął go atakować, ugryzł go i, no w sensie człowiek, zaczął go atakować i dot, dotknął Matixa i on się przemienił w jakiegoś, no takiego nienormalnego można powiedzieć i, i ma chorobę. Nie wiem o co mu, nie wiem o co mu się stało.
Mm, dobrze, gdzie mamy przyjechać?
E, już, już panu mówię, jaki to jest adres. E, na Wiśniową pięć.
Yy, dobrze, zaraz będziemy.
Dobra, kurde, ja szybko się ukry- ukryję. Idzie policja, idzie policja. Idzie, yy, Boże, policja, pogotowie. Dzień dobry.
O, dzień dobry, to tutaj?
To tutaj gdzieś jest Matix. Gdzieś w, w tych okolicach.
Musimy go jakoś złapać. Mamy! To ten chyba!
Tak, to ten, to ten, to ten. Ja uciekam, ja... A, proszę pana, ma pan jakieś szczepionki? Jeśli się coraz gorzej czuję.
Mam. Mam przy sobie, zawsze.
A pan jest zabezpieczony, żeby pan nie umarł.
Mam, mam specjalny strój.
Dobra, bardzo fajnie.
Chyba go zgubiłem.
Dobra, no to bardzo dziękuję, ja idę do domu i dzwonię do Damiana. Halo, Damian!
No.
Gdzie ty byłeś?
Ja się bardzo źle poczułem i poszłem do domu.
Idę, mogę... O, tam jest Matix, zaraz zgubiłem go, idę do ciebie, idę do ciebie na chatę, obejrzmy wiadomości. To co ty chcesz ode mnie? Dobra, idę do ciebie, szybko, szybko, on tam jest, on tam jest.
Ma. Chodź.
Dobra, on drzwi nie umie otworzyć. <laughs> To jest akurat śmieszne, jak widzę przez okno, że on drzwi nie umie otworzyć.
Dobra, chodźmy na górę. Mm, to, dobra. Dobra, obejrzmy wiadomości.
Dobra, dobra.
Uwaga, Baniowiczanie, to najnowsze wiadomości prosto z Baniowic. Ym, mamy dla was złą informację. Na Baniowicach jest nowy wirus zwany globowirusem. Nie jest on tylko na Baniowicach, ale też w pobliżu Baniowic. Z, ym, ten wirus wygląda tak, że chodzą, y, że jeśli ktoś trafi na tego wirusa, y, to zamienia swój wygląd i y, jest bardzo agresywny. Y, Proszę, proszę nigdzie nie, proszę nigdzie nie wychodzić, y, a pogotowie spróbuje się tym zająć.
Ej. Nie no, kolejna zła rzecz na Baniowicach.
Nie, no co tu się dzieje?
Był kryzys, powódź. E, no i... no i dupa.
Pali, Banio, póki tutaj nie ma zombiaków. W sensie tych zarażonych ludzi. Dobra, musimy znaleźć szczepionkę.
Szczepionka, szczepionka. Ej, ale patrzcie, ilu pacjentów jest chorych.
Mhm. Nie.
Jest no gorzej.
Wypij, no. Dobra, mam. Mogę w nim rzucić tą miksturą. Gdzie on jest?
Co to jest za Mbappe?
Nie wiem.
Pogotowie. Halo, halo, pogotowie?
Ej! On jest jeszcze zatruty.
Kurde, no sp- proszę pana, halo, halo, pogotowie.
Tak, halo.
Proszę przyjechać pod lodziarnię, bo tam jest Matix.
Dobrze, zaraz będziemy.
No gdzie jest te pogotowie? O, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry. Właśnie mam antidotum, musimy rzucić w Matixa.
O. Dobra, jeszcze y, ma pan nosze czy coś?
Nie, może wypij, wypij.
Zapro za, za, zaprowadźmy go do jeszcze na szczepienie!
Cicho, cicho.
Na szczepienie!
No chwila! Najpierw robimy test, czy nas zrozumie. Wypij. Nie, jeszcze.
Masz tu kurde pić!
Dobra, nie, to znaczy, że jeszcze nie jest do końca, do końca.
Dobra, bierz go panie na ten, na nosze i bierzemy go do...
Musimy, musimy go zaprowadzić.
Dobra, dobra, bierz go na nosze, a nie zaprowadzić, dobra. Ja już mam przygotowane dla niego łóżko, żeby...
Dobra, biorę.
Ja już mam do niego przygotowane łóżko.
Dobrze.
Tutaj, tutaj, na dole będzie. Kurde.
Dobrze.
Dobra, dobra, nie, niech on położy się, niech on położy się.
Nie, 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 on biegnie.
Nie, nie, no kurde.
Nie jest do końca wyjaśniony.
Kurde, jakiś... Nie, niech się położy na łóżko, niech się położy na łóżku.
Dobra, mam jeszcze z sobą jakieś... Niech się położy, niech się położy.
Czemu on się położy? No połóż się na tym łóżku, no! Jakbyś spał jak normalny człowiek. No.
Dobra, i teraz... Musimy...
No, debilu, no idź spać!
Nie. Dobra.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj! U, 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 dobra, us, uspio, uspałeś go, uspałeś go, sprawdzam jego stan.
Dobra.
Ja sprawdzę jego stan, ja sprawdzę jego stan. Nie, dobra, ma, ma tam jeszcze trochę w krwi tej... tego wirusa.
Dobra.
Nie, będzie trzeba go zrobić, będzie mu trzeba zrobić szczepionkę.
Dobrze, zaraz zrobimy.
Dobra, i jeszcze ci mówię tyle, że... O Jezu, ma bardzo dużo jeszcze w krwi tego. Nie ma, trzeba zamówić pod szpital leki jakieś drogie.
Bo idź zamówić. Bo, o, dobra, mamy jeszcze dwa. O nie, on wstał!
Weź go znowu uśpij tam.
Uśpij! Us- uspałem.
Dobra, Damian, Damian, idź, odeb- idź odbierz leki, ja ten, ja zamawiam.
E, już.
Odebrałeś? A w ogóle ile jest już przypadków yy, globawirusa?
Dużo. Ale my próbujemy naszego kolegę odratować.
Dobra, ile ma, ile ma?
Ja go próbuję uspać, ja go próbuję...
Odeb- odebrałeś leki?
Chwila, bo ja go próbuję uspać!
Czekaj, dobra, dobra, stój, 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 idź, da, da, czekaj, mu, trzeba mu dać...
Nie wiem, czy odebrałem tyle.
Czekaj, da, dam mu zjeść ten, dam mu, dam mu...
Idę odebrać, idę odebrać, idę odebrać.
Idź, idź odebrać. Dam mu taką miksturę, dzięki, dzięki której pójdzie spać. Masz? Wypij. On, dla niego to jest jak kola. Dla niego to jest jak kola.
O jest, zamówiłeś dużo strasznie, dobra.
Dobra, dzwonię. Halo, halo, budowniczy?
E, tak, halo?
Można zamknąć granicę z y, Gruszkowicami i y, Gruszkowicami i Truskawkowicami, bo teraz jest Globawirus i mogą, mogą niektórzy wbi- y, przychodzić do Baniowic, a musimy wszystkie granice zamknąć.
E, no dobrze, czyli mamy podjechać.
E, ja, dobra, e, pod park rozgrywki zamknijcie pierwszą granicę z Truskawkowicami.
Dobrze, zaraz e, przyjedziemy.
Czekam na budowniczych. Ty, w ogóle już ma tutaj fajnie rozbudowane. Tu są, tu oni tutaj są! Szybko! Budowniczy!
Przed parkiem rozrywki, przed parkiem rozrywki. No jestem przed parkiem, ale...
Ja dzwonię do nich. Proszę pana, gdzie pan jest?
No przed parkiem rozrywki.
E, proszę wejść do środka parku rozgrywki.
Dobrze.
Tutaj pan pana... Oj, e, zarażają mnie. Powoli.
Ale gdzie pan jest?
Ja jestem, no, pod... No, tam... Już panu mówię, spotkajmy się tam...
O, widzę pana, widzę pana!
Tutaj, tutaj jest granica z Truskawkowicami, proszę to zamknąć, bo tutaj... No, tutaj wchodzą, wchodzą! Wchodzą!
Już.
Zarażają mnie! Zarażają...
Już.
E, e, ale się słabo czuję. Jezu.
Już budujemy mur. Proszę pana.
Proszę to zamknąć. Jakoś tak się dziwnie czuję.
Budujemy mur już. Spokojnie. Spokojnie. Mamy odpowiednie oddziały.
I z Gruszkowicami, bo tam też mogą.
Już budujemy.
Ale mi się kręci w głowie.
Bo nie uratuję ciebie!
Ech. Ech. Au. A. Co się dzieje? Co, co, co się dzieje? Dajcie mi jakąś, jakieś potki. Bo ja powoli też umieram i nie chcę się zamienić tak jak Matix. Stary, daj, dzięki, dzie...
Już prawie skończyliśmy.
Dobra, dobra widzowie, to co? W takim klimacie musimy uciekać przed globawi... przed globawirusem!
Skończyliśmy.
Zanim, zanim widzowie...
Zamknij wszystkie bramy!
Zamknąć! Widzowie, w takim, w takim, w takim klimacie widzę, dzisiaj zakończymy odcinek, yy, bo widzowie musimy uciekać przed glob...
Dobrze. Skończyliśmy. O, siema, Matix!
Musimy szybko...
Siema.
Ty już, ty już jesteś normalny?
No uratowałem banię przed chwilą.
A co się Baniowi stało? Bo ja nic nie
No
Dobra, gdzie...
widziałam.
gryzli, ale ten, y, ale miałem na wszelki wypadek fotkę.
Aha.
Dobra widzowie, to w takim klimacie się, kończymy dzisiaj odcinek. Ja uciekam przed globawirusem!